Panie doktorze, a woda czy ma wpływ na DOMS?
Oczywiście musi być odpowiednie nawodnienie, musi być organizm w stanie równowagi kwasowo-zasadowej, czyli musi być w pH 7,35, 7,45 i w takich warunkach te metabolity wtórne i stan zapalny, który jest w komórkach uszkodzonych, ale nie całkowicie zdegradowanych, może być efektywnie usuwany z organizmu.
Nawodnienie generalnie.
Także nawodnienie będzie kluczowe dla ogólnoustrojowego stanu zakwaszenia organizmu, nie mylić z zakwaszeniem mięśniowym, i tym bardziej nie mylić z zakwasami i z DOMS-em, czyli tą opóźnioną bolesnością mięśniową, czyli naszymi tymi pseudozakwasami, prawda? Nawodnienie musi być, bo tak jak mówiliśmy we wcześniejszych odcinkach, nerka musi mieć czym filtrować. Jak nie ma tej wody i krew jest zagęszczona, ona nie filtruje, ona się niszczy, te wszystkie toksyny w dużym stężeniu uderzają w nerkę. I ona często tego nie wytrzymuje, kłębuszki nerkowe pękają, jest atrofia, niszczymy nerki.